W dzisiejszym odcinku narasta konflikt między P Z W a Wodami Polskimi. Czy zakaz nęcenia od piętnastego czerwca zostanie wprowadzony? Oraz zakaz wypuszczania leszcza do Zalewu Zemborzyckiego. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Jest tego dużo, ale nie bój się, mój widzu. Jestem Samuraj Marcel Kaczorowski i w dzisiejszym odcinku będę twoim przewodnikiem po wędkarskim świecie. Zapraszam do oglądania.
Zaczniemy od sprawy konfliktu między P Z W a Wodami Polskimi, który dzieje się w ostatnich tygodniach. Jakoś tydzień temu, dwa tygodnie temu rozgorzała afera o tym, że miał być wprowadzony zakaz nęcenia. I takiego zakazu nęcenia najprawdopodobniej nie będzie, bo P Z W zagwarantowało, że taki zakaz nie będzie wprowadzony, ale omówimy sobie, jakie jest moje zdanie, jakby nawet był wprowadzony ten zakaz nęcenia oraz w ogóle o co w tym zakazie nęcenia miałoby chodzić. Przygotowałem tutaj materiał, ja teraz wam przeczytam, co w Radomiu miało być wprowadzone i też pismo takie samo miało wpłynąć do innych okręgów. Koleżanki i koledzy wędkarze. Poniżej zamieszczamy pismo, jakie otrzymaliśmy od biura Z O P Z W w Radomiu z Państwowego Gospodarstwa Wody Polskie, pisane przez dyrektora. Wprowadza ono na wodach użytkowanych przez Okręg Polskiego Związku Wędkarskiego w Radomiu będący w obwodach rybackich zakaz stosowania zanęt wędkarskich. I z jakich zanęt nie można korzystać? Zanęty spożywcze, pelet, ziarno wraz z dodatkami mineralnymi, czyli ziemiami i glinami wędkarskimi. Bezkręgowce zanętowe, w tym larwy i poczwarki much, biały robak, kaster, pinka, larwy ochotki, jokers i dżownice. Powyższy zakaz miałby obowiązywać od piętnastego czerwca do trzydziestego pierwszego sierpnia w roku bieżącym i następnych latach. Zaznaczamy, że pisma w podobnym tonie wpłynęły do większości okręgów P Z W w Polsce. Zachęcamy do lektury i wniosków. Ten zakaz to jest totalny absurd. Pewnie wyskoczy tutaj dość sporo dziadków, którzy będą mówić, że mój ojciec albo mój dziadek łowili na jakiś pęczak albo na sam chleb bez nęcenia w ogóle na Wiśle wielkie ryby albo na jakichś jeziorach, tak? Chciałbym tak się łudzić, że tak będzie, że jeśli przestaniemy nęcić, to te ryby będą lepiej żerować, ale tak oczywiście nie będzie. Tych ryb jest po pierwsze mniej, bo zostaliśmy okradzeni z części rybostanu. Drugie to teraz jest to dużo większa presja wędkarska i trzeba tą rybę jakoś przyciągnąć. Jak jest jej mniej i jest więcej wędkarzy, no to ten towar się rozkłada nierównomiernie. I teraz tak, mamy dużo wędkarzy, mało ryb, no to trzeba je jakoś zwabić, tak? Na jeziorach oczywiście zgadzam się z tym, żeby był wprowadzony zakaz wyrzucania resztek i żeby był limit zanęt na przykład dwa kilogramy, tak z-, zwyczajnie taki limit dwa kilogramy zanęt, ale nie mówię o glinach. Glinę może ktoś korzystać ile chce, ale nie żeby wprowadzać całkowity zakaz nęcenia. To jest niedorzeczne trochę, bo to wtedy nie będziemy nic w ogóle łowić. Tak jak są już problemy nawet z nęceniem, żeby coś złowić, tak możecie zauważyć, że jak się długo nie nęci na wodach P Z W, no to rybek nie ma, tak? Większość zawodów Federowych i spławikowych, które się odbywają, to są na wodach P Z W. I miało być tak, jak się dowiedziałem, że jeśli by się tam zgłosiło zawody, no to wtedy jest kilogram zanęty do zużycia, czy tam kilogram mieszanki, nie pamiętam. Kilogram zanęty na zawody to jest strasznie mało. Oczywiście mówimy o wodach stałych. Jeżeli jest to zanęta z gliną, z robakami, z wszystkim kilogram, no to to jest za przeproszeniem cholernie mało. Teraz przejdziemy jeszcze do rzek. Rzeki to już w ogóle by wtedy łowienie na rzekach poległo. Tak jak ja zauważyłem, żeby łowić na rzece, trzeba co najmniej te może cztery pięć kilogramów mieszanki wywalić w wodę, tak? W wałkach albo w koszykach. I wyobraźcie sobie, że w rzece macie nie nęcić i nie używać robak, kasterów i białych. No to, to, to nie można nic złowić w ogóle na rzece, to jest już klęska totalna. To chyba że macie małą rzeczkę, typu na przykład Bystrzycę, no to tutaj jak znasz miejsce jakieś dobre, to da się tutaj złowić jakiegoś fajnego leszcza bez większego nęcenia jakiegoś specjalnego. Jeżeli łowicie na Wiśle, no to to nie ma szans w ogóle jakichkolwiek. To by była totalna klęska P Z W. Totalnie nikt by nie opłacał składek, bo to by się nie opłacało łowić, tylko chyba spinningole by opłacali, no bo kto inny. Jak to w ogóle wpływa ten cały zakaz na konflikt P Z W Wody Polskie? Wydaje mi się, że to jest oczywiste, że Wody Polskie chcą wykończyć Polski Związek Wędkarski tym zakazem. Chcieliby przynajmniej. I chcieliby, aby wędkarze się odwrócili od P Z W i poszli sobie do Wód Polskich, a Wody Polskie wtedy ten, ten nakaz by zlikwidowali. Wydaje mi się, że temat zanęt mamy już właściwie omówiony. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem przynajmniej tym jołopom, które uważają, że to jest dobre, że to jest zły zakaz i że nie powinno takiego czegoś być, bo takiego czegoś nie będzie. Jest teraz porozumienie między panią Olejarz, przewodniczącym Związku, Polskiego Związku Wędkarskiego, a między Wodami Polskimi. We wtorek dwudziestego trzeciego maja prezes P G W Wody Polskie Krzysztof Woś spotkał się z prezes Polskiego Związku Wędkarskiego Beatą Olejarz w sprawie bieżącej współpracy. Podczas rozmów udało się między innymi wypracować kompromis dotyczący wspólnych prac nad opłatą krajową. Rozwiązana została także sprawa nowego wzoru umów rybackiego użytkowania ze względu na fakt, że podmioty nie są gotowe na wprowadzanie proponowanych zmian. Umowy przedłużające będą podpisywane w pierwotnej wersji dokumentu z dwa tysiące dziewiętnastego roku, a te, które zostały już podpisane, będą aneksowane. Czyli w tym, że umowy przedłu-, przedłużające będą podpisywane w pierwotnej wersji dokumentu z dwa tysiące dziewiętnastego roku, mamy zawarte też to, że zakazu nęcenia nie będzie, czyli można powiedzieć, że pani Beata ochroniła sport federowy i spławikowy i możemy być, powiedzieć tak to, że po kupie skandalów, które się wydarzyły, przynajmniej jest jedna pozytywna rzecz, na którą P Z W sobie nie pozwoliło. Jest jedna pozy-, pozytywna rzecz w postaci takiej, że P Z W dalej w jakimś stopniu tych wędkarzy broni, a przynajmniej swoich interesów, żebyśmy składki opłacali. Więc walkę na razie wydaje mi się, że wygrywa P Z W jak dla mnie. Chociaż Wody Polskie jak będą chciały ostatecznie zniszczyć Polski Związek Wędkarski, to jeszcze znajdą na to jakieś sposoby. Jestem o tym przekonany.
Dobrze, a teraz przejdziemy do mniej istotnego tematu, czyli do lokalnego naszego lubelskiego tematu, czyli zakazu wypuszczania leszczy na Zalewie Zemborzyckim. Zalew Zemborzycki jest przeleszczony, każdy o tym wie, ale władze naszego okręgu są, ale władze naszego okręgu są tak prymitywne, że ale dziwi mnie to, że władze naszego okręgu stosują tak prymitywne metody na pozbycie się na pozbycie się problemu przeleszczenia zbiornika, czyli do końca roku chcą, abyśmy wszystkie leszcze zabierali ze sobą. Czyli, że nie ma tam uwzględnione, uwzględnione tego, że są, e, że są wędkarze e, nie zabijaj, złów i wypuść, tak? I ja na przykład szanuję ryby i nie e, szanuję ryby i ja je wypuszczam. A po drugie, jakbym miał je zabierać nawet, to gdzie ja bym <laughs> miał je zabrać? Ja mieszkam w bloku. No to za przeproszeniem, gdzie ja będę te ryby przetrzymywał? Jeszcze leszcze w dodatku. Ja leszczy nie jadam. Nie jestem takim typowym dziadkiem, który robi kotlety z każdego leszcza, którego złapie. Jak jest taki zakaz właśnie, co nie? Jak ktoś nie bierze do domu, nie ma jak albo po prostu nie chce, no to może być taka sytuacja, że w lesie będziemy znajdować więcej trupów leszczy niż grzybów, jak pójdziemy do lasu jesienią. Zamiast wprowadzić jakieś zarybianie drapieżnikiem, naturalne tarliska porobić dla, dla drapieżnika, to oni robią prymitywną rzecz, taką jak nakaz odłowu leszcza. I takim to nic nie da, ale no zobaczymy, jakie będą efekty. Ja uważam, że nic to nie da, bo tych leszczy będzie odłowionych za mało i nadal zbiornik będzie przeleszczony.
Gorąco zachęcam do zajrzenia do kanału i zapraszam do komentowania, łapkowania i do wypowiadania się na tematy bardzo istotne z perspektywy ostatnich tygodni. Na razie.
Długo to wyszło.